Witajcie moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejny poranek, poranek sobotni, sobota, luz, jesteśmy wyluzowani, jesteśmy no już troszeczkę wypoczęci na samą myśl, że to sobota, a jutro będzie niedziela i jedyne co, to tylko, tylko się cieszyć i tylko mówić o przyjemnych, o przyjemnych, przyjemnych rzeczach. I <clears throat> nie mam dzisiaj specjalnego, powiem Wam, tutaj przygotowanego tematu. Nic mi jakby specjalnie na myśl nie, nie przychodzi. I cóż ja mogłabym... Stoi tu obok mnie torebka. Może zrobimy filmik na temat, co ja mam w swojej torebce. Zobaczymy, co tam w niej jest. Torebka, którą muszę już wymienić na ciemną, bo już ta torebka jest letnia torebka. Zacznijmy od pierwszej rzeczy. Pierwsza y, rzecz, w której mam bardzo ważne rzeczy. Mam tutaj dyskietki z historii swojej choroby. Mam również kilka maseczek, pomimo że mam, mam maseczki, mam maseczki yy, takie, yy, taką profesjonalną, to noszę też yy, tak na wszelki wypadek. Ja lubię mieć coś takiego asekuracyjnego, a nuż może przydadzą się. Co tu jeszcze? No jak zwykle u mnie znajdziecie okulary. Okulary do dali, to są te moje okulary, okulary Max Mary, które właśnie noszę do, to są okulary do dali. Mam też okulary do bliży, czyli do tych malutkich literek i też zajmuje mi miejsce i muszę dźwigać. Chusteczki higieniczne. Parasolka. Parasolka. Musi być. Noszę też czasami, słuchajcie, czekoladki, bo różnie czasami jest. Czasami mogą się takie czekoladki przydać. Co jeszcze mam? Rękawiczki. W dobie koronawirusa maseczki, rękawiczki na zmianę. Rękawiczki białe, jedna para rękawiczek czarnych i nawet druga para. Oby nie zabrakło. Mam tu jeszcze, wiecie, taką, taki bardzo fajny Z Częstochowy dostałam w prezencie taki, taki, taki breloczek poświęcony właśnie w Częstochowie i też go noszę przy sobie. Tu mam jeszcze takie, tu mam dokumenty, ale powiem Wam, że mam też karteczki. Pomimo, że mamy telefon, możemy zapisać w telefonie, ja mam też karteczki. I jeszcze jedne okulary, a to okulary są słoneczne. Okulary słoneczne. I tu oczywiście śmieci. Paragony. Paragony. I jakieś tutaj chusteczki takie. <laughs> Troszkę śmieci. Zobaczmy, co jeszcze jest w kieszonce. Proszę. Eutyrox, a nuż może by się przydał. Nigdy nie wiadomo. Może gdzieś bym zabalowała, została u dzieci, czy gdzieś. Czy nie daj Boże, nie wiem, coś by mi się stało, wzięliby mnie od razu do szpitala, to muszę mieć Eutyrox, który biorę co dzień. I tutaj mam jeszcze taką, traktuję ją jako może nie puderniczkę, ale jako lustereczko, dlatego że korzystam jako, jako, jako lusterko, z, bo jest malutkie, jest zamknięte i korzystam z tego jako z lustereczka. I to wszystko. I puste kieszonki. Coś tu jeszcze jest. A, proszę, znalazła się. I właśnie mi brakowało do, bo tak jak mam białe etui, to mam białą ściereczkę, jak mam czarne <laughs> etui, to mam czarną ściereczkę. Niech będzie czarna ściereczka. I to wszystko. Tu mam jeszcze kieszonki oczywiście, ale tu zazwyczaj mam mnóstwo różnych perfum, takie, siakie. Niech sobie tam będą. Co tu jeszcze? Proszę. Mam taki um, taką gazę. Nie wiadomo, może by się przydała. E, wizytówki, różne wizytówki. I tak, taka moja torebka trochę nietypowa. Nie znaleźliście tutaj błyszczyka, nie znaleźliście pomadki, nie znaleźliście pudru, tylko dokumenty, okulary, rękawiczki, e, parasolka, Maseczki jednorazowe. No i oczywiście czekoladki sobie są, niech będą. Nigdy nie wiadomo, czy się nie przydadzą. Mogą się przydać w różny sposób, do różnych celów. No i dokumenty moje. Troszkę moja torba nietypowa. Nietypowa, bez takich typowych damskich ym, akcesoriów. <laughs> Troszkę nietypowa. Zastanawiam się, o czym jeszcze możemy w tą sobotę sobie tutaj z Wami porozmawiać. Jestem już, powiem Wam, wyluzowana. Już jestem taka, no taka już yy, swobodna, już właściwie odpoczywam yy, i nawet yy, nie skupiałam się za bardzo dzisiaj na jakimś poważnym, poważnym temacie. Yy, pomyślałam sobie, włączę, przywitam się. No i taki prozaiczny temat, co mam w swojej torebce, który powiem Wam, że zawsze mnie strasznie śmieszył, ale yy, czasami właśnie oglądałam takie, takie yy, na YouTube yy, filmiki dla relaksu. Powiem Wam, że ja yy, lubię czasami dla relaksu yy, obejrzeć albo porozmawiać o takich, o takich, bym powiedziała, właśnie niepoważnych takich bzdurkach nawet, dlatego że myślę, że przy takich tematach y, strasznie takich niepoważnych, takich mm, no jakichś może można powiedzieć niewartościowych, człowiek wypoczywa. Człowiek wypoczywa, y, może się uśmiechnąć, może się właśnie tak wyluzować. Y, I zdarza się, że czasami oglądam takie programy, nie jakieś ambitne, tylko sobie właśnie włączam jakieś takie śmieszne, śmieszne yy, filmiki, yy, które przedstawiają jakieś, jakieś yy, codzienne takie śmieszne wydarzenia. Yy, I nawet taki zwykły właśnie uśmiech yy, może, może doprowadzić do tego, że zrelaksujemy się. Coś Wam powiem śmiesznego. <laughs> Oglądałam taki, taki film, filmik, właściwie filmik na, na YouTube jednej bardzo miłej, bardzo ładnej kobietki, która pokazuje właśnie makijaż, pomadki, ale jest w tym taka, bym powiedziała, doskonała, nie tak jak ja, <laughs> doskonała, cały właściwie jej vlog jest poświęcony właśnie tej tematyce i chętnie sobie po prostu pooglądałam, bo czasami też lubię zasięgnąć jakichś takich czy informacji, czy nawet w ogóle mm, też nie wiem, co kupić, może mówię, coś mi wpadnie do głowy, może ktoś coś zasugeruje i powiem Wam, że pani prezentowała rozświetlacze. I y, różne, różne właśnie mówiła o jednych, o drugich. No po pierwsze kompetentna osoba, po drugie bardzo miła i, i ładna i, i, i a bardzo przyjemnie mi się oglądało. No i po jednym z takich filmików pomyślałam, że napiszę y, komentarz. Napiszę komentarz i y, tak szybciutko, ponieważ bardzo mi się pani spodobała, bardzo, y, no spodobała mi się ta kobieta po prostu, tak w sensie, wiecie, że na tych samych falach, miła, serdeczna, z wiadomościami, bardzo taka sympatyczna, no bardzo miły obraz był. I napisałam coś o tych rozświetlaczach i pisałam szybko i <laughs> nawet nie sprawdziłam tego, co napisałam, co wam radzę, sprawdzajcie, co piszecie. I puściłam. Puściłam. Za jakiś czas otrzymuję odpowiedź i y, pani pisze do mnie: y, pozdrawiam serdecznie razem z moimi rozwiertaczami. <laughs> I ja tak czytam, co to za, za y, komentarz. A słuchajcie, ja zamiast napisać słowo rozświetlacze, napisałam rozwiertacze. Po prostu, <laughs> wiecie, taka literówka, jak piszecie szybko. No tak się zaczęłam z tego śmiać i mówię, że zaraz, zaraz, za moment się zrehabilituję i poprawię tą, tą moją, moją pomyłkę. No i weszłam na ten i poprawiłam to moje rozwiertacze na rozświetlacze. A pani pisze jeszcze raz. O, jaka szkoda, dlaczego pani to poprawiła? Ta, w życiu nie, mnie nie rozśmieszyła taka literówka, takie to było śmieszne. I pomyślałam sobie, rzeczywiście. Yy, no bo myślałam, że może pani się urazi, że ja tak napisałam, ale pani to potraktowała właśnie bardzo z humorem, pisząc nawet pozdrawiamy my, znaczy ja i moje rozwiertacze. Więc yy, no strasznie mnie to rozśmieszyło. No to mówię, okej, niech zostanie. I potem poprawiłam na ten błąd i z taką mm, a szybką <laughs> zostawiłam ten wpis, który no uważam, że rzeczywiście Może co niektórych wzbudzić, yy, co niektórych wzbudzić wielki śmiech, bo ja powiem Wam, że jak to przeczytałam, to bo ja nie byłam świadoma, że tak napisałam. Dopiero jak pani odpisała, ja spoglądam na swój komentarz, a ja rzeczywiście napisałam rozwiertacze i tak mnie to rozśmieszyło, że śmiałam się w głos. W głos normalnie do siebie się śmiałam, że zamiast rozświetlacze, to ja napisałam rozwiertacze. <laughs> No bardzo to było śmieszne. Ale widzicie, bardzo miło pani zareagowała, bardzo sympatyczna, inteligentna kobietka. Bardzo mi się ten kanał spodobał. I będę sobie oczywiście tam zaglądać. Oczywiście zostawiłam subskrypcję, żeby, bo podobał mi się ten kanał. A ja, tak jak wiecie, nie używam za dużo tych kosmetyków. Moje kosmetyki są dość takie zminimalizowane i lubię sobie oglądać osoby, które się w tej dziedzinie rozwijają i właściwie cały kanał poświęcają właśnie tej tematyce. Wtedy można się coś ciekawego dowiedzieć i rzetelne informacje też uzyskać o różnych właśnie preparatach, które kupić, które nie kupić. No, tam pani całą gamę tych rozświetlaczy, nie tylko, bo tematy są różne, zresztą tych filmików jest bardzo, bardzo dużo, ale powiem Wam, że ja mm, wybieram tylko, no przyciągają mnie te, gdzie jest sympatyczna osoba. Coś ma w sobie takiego, nawet nie wiem jak tu, nie mam jakichś takich, wiecie, ramek, po prostu ma w sobie coś takiego, że jest tak miła i tak sympatyczna, że postanawiam sobie yy, pozostać u tej, u tej osoby i, yy, i ją właśnie yy, oglądać. Mm. Cóż jeszcze tutaj mm, o kowidzie może coś powiem. Powiem Wam, że coraz więcej dowiaduję się z mojego otoczenia, że coraz więcej osób no, choruje na tego kowida. Akurat może nie z takich moich bliskich, bo akurat to, co się dowiedziałam, to moi znajomi, którzy akurat yy, mieszkają w innym mieście, a yy, byli ostatnio właśnie jeszcze w innym kraju, ponieważ tam mają też swoją rezydencję i tam sobie, że tak powiem, pomieszkują, przebywają przez miesiąc, dwa miesiące, różnie. No i to jest ich własność, więc oni sobie tam jeżdżą ze znajomymi i powiem Wam, że no, w dobie koronawirusa też na pewno mieli dylemat lecieć, nie lecieć, lecieć, nie lecieć, no ale polecieli, polecieli, ponieważ mają grono znajomych, którzy też sobie tam wykupili swoje, swoje rezydencje i sobie tam są razem, więc mogą sobie fajnie spędzać czas. Znaczy każdy z osobna, ale <laughs> mieszkają obok siebie.
I mm, właśnie się dowiedziałam, że niestety, słuchajcie, zachorowali na kowida. I to wszyscy, wszyscy, którzy nie mieszkali razem, każdy w swojej rezydencji, ale spotykali się powiedzmy na, nie wiem, kolacjach, na... No spotykali się. I yy, jednak yy, myślę, że yy, domniemywam, że te wszystkie, wiecie, yy, stwierdzone yy, liczby, które nam pokazują w telewizji, czyli ostatnio dwadzieścia siedem tysięcy zachorowań, to są tylko te zdiagnozowane, te, które są zdiagnozowane, którzy ludzie poszli do lekarza albo byli w szpitalu. Ale ile jest ludzi, którzy przebyli na przykład tą chorobę u siebie w domu. Znam takie osoby, że właśnie przebyły, przebyły tą chorobę u siebie w mieszkaniu. Źle się czuły, miały na przykład kaszel, gorączkę, to zaburzenie smaku, i, i, ale nie miały problemów z tlenem, więc yy, przeszły jakby tą, tego kowida tak prywatnie w domu, nie było obowiązku jechania do szpitala. I zastanawiam się, czy tak rzetelnie są prowadzone te liczby, czy tak wszyscy, którzy zachorowali, są w, tej, w tych cyfrach uwzględnieni, czy jednak może nie. I przez to myślę, że tych zachorowań, wiecie, myślę, że tych zachorowań jest jeszcze więcej. Że tych zachorowań jest więcej niż oni nam podają właśnie w cyfrach. Bo może się tak zdarzyć, że ktoś zachorował i nawet no, nie poszedł do lekarza. Znam taki przypadek, że kobieta zachorowała, była w domu i y, miała tam leki, y, zrobiła sobie testy, odizolowała się, ale nie była w ogóle u lekarza. Czyli teraz się zastanawiam, ci, którzy nie byli u lekarza, czy oni są, czy on i tak nie musiała zgłaszać, z nikim się nie kontaktowała. Była to osoba, która była sama, samotna, nie kontaktowała się z nikim i nawet no, no, no jakby nie musiała tego ujawniać. I teraz, czy takie osoby są też yy, ujmowane w tych cyfrach, co nam pokazują w telewizji? Myślę, że wiecie, że chyba to, chyba to jest tak, że te liczby są większe.
Naprawdę śmiem twierdzić, że te liczby są większe. Że to dwadzieścia siedem tysięcy to według mnie może być pięćdziesiąt, a może sto. A może sto, bo co trochę dowiaduję się, że tu w takiej, takiej szkole pani zachorowała, że tu w żłobku pani od maluszków zachorowała, tam gdzieś w przedszkolu pani y, od jednej grupy zachorowała. I co? Tak zrobiło się to teraz nagminne, tak y, coraz więcej osób, może nie ze znajomych, bo to ja mówię, słyszałam, ale słyszałam od osób, które na przykład mają dzieci, mia-, mieli dzieci tam w tej szkole, przedszkolu czy żłobku, więc y, informacje wiarygodne, ale, ale nie, y, nie, y, nie, nie w bliskiej mojej znajomości, ale coraz więcej tych informacji właśnie ja słyszę. Coraz więcej. Yy, I myślę, że przez to te, te cyfry, które są podawane w telewizji, myślę, że są jednak, powiem Wam, że są jednak zaniżone w stosunku do rzeczywistości. Tak mnie się wydaje, że tak to właśnie może być. Powiedzcie mi, czy Wy zaobserwowaliście też właśnie taką, takie rozpowszechnienie się, czyli kiedyś nie słyszeliście mm, tych głosów tu, tu, tam, a teraz właśnie jedna znajoma, druga znajoma, znajoma, znajomej i słyszycie jakby tych głosów coraz więcej. Czy wy też słyszycie takie właśnie, yy, no coraz, coraz to częściej o zachorowaniach gdzieś tam waszych znajomych, znajomi na przykład. I zaczyna się to tak, wiecie, zawężać. No ja, ja na razie, tak jak wam mówię, ja nigdzie nie wychodzę. Z nikim się nie kontaktuję, nawet z rodziną. Yy, wychodzę tak, jak poszłam właśnie po, po ten, po tą mozzarellę, to rzeczywiście poszłam, ale coś wam powiem. Wchodzę do takiego sklepu, który jest, i tam są, jest kilka pań przy kasie. I ja ciągle widzę te same panie. I pomyślałam sobie tak, jak wchodzę, tak jeszcze przez szybę widzę te same panie, mówię, skoro są te same, no to nie zachorowały, więc jak nie zachorowały, to kowida w tym sklepie nie ma i wchodzę do tego sklepu. Oczywiście wchodzę, patrzę, żeby było jak najmniej ludzi. Do nikogo nie dochodzę, nie zbliżam się. Przy kasach oczywiście zasłona, ale to moje jedyne takie wyjścia są do właśnie do, do sklepu. Tak, dzisiaj będzie, będzie dzisiaj taki właśnie vlog bardzo, bardzo swobodny, bardzo y, taki tematycznie, tematycznie y, ubogi, <laughs> ubogi, ale pozwólcie mi na relaks i sami sobie też, też zafundujcie relaks. Nie trzeba się skupiać, nie trzeba za bardzo wysilać się słuchając, tylko takie, taka rozmowa o wszystkim, w zasadzie o wszystkim i o niczym. <laughs> Czasami takie rozmowy są bardzo, bardzo wy, wyluzować można się przy takich rozmowach. Vlog będzie króciutki, ale tak jak mówię, dzisiaj jest sobota, więc poświęćcie ten czas swojej rodzinie, zjedzcie sobie śniadanko uroczyste, porozmawiajcie ze sobą, wymieńcie swoje doświadczenia, wymieńcie czułości, powiedzcie sobie coś miłego i nastrójcie się na niedzielkę, żeby była ta niedziela wesoła, sympatyczna, żeby nie było sprzeczek, nie było jakichś takich niesnasek. Starajcie się, żeby właśnie w te soboty i niedzielę wypocząć nawzajem, żeby wasz umysł, wasze relacje, żeby po takiej sobocie, niedzieli, żebyście mieli właśnie, żebyście mieli, yy, żebyście byli tak naładowani pozytywną energią yy, od swojej rodziny, od swoich dzieci, od swoich małżonków. I tak spędzajcie właśnie sobotę i niedzielę, żeby co tydzień doładować swoje akumulatory pozytywną energią, dobrocią, miłością i żebyście mieli siłę na kolejny tydzień działania, pracowania i na kolejny tydzień życia. Pozdrawiam Was serdecznie, całuję, przesyłam tysiące całusków na cały świat i do zobaczenia już za kilkanaście godzin. Może temat wpadnie mi do głowy jakiś poważniejszy. Pa!